O kur... Co jest, wariacie? O chłopie, wszyscy.
Utknęliśmy.
Cześć siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, moi drodzy, nastał ten dzień. Nastał ten dzień i w końcu spotykamy się z ekipą. Co prawda nie całą ekipą Stoka Pacio, ale z tą jakąś częścią tej ekipy, która mogła przyjechać do Wrocławia. Także dzisiaj, moi drodzy, jest spotkanie. Niektórzy już są, niektórzy jeszcze jadą, także ja, jako że mieszkam we Wrocławiu, jadę odebrać ich z dworca. Mam już, moi drodzy, spakowany tutaj cały plecaczek. Tak wygląda, jest naprawdę ogromny w porównaniu do mojej nogi. Miałem inne plany, miałem plany ubrać krótkie spodnie, ale zobaczcie, jaka jest pogoda na dworze. Cały czas po prostu leje, pada, więc jest lipa. Więc musiałem się ubrać w taki sposób. Myślę, że fajnie to przekminiłem. Muszę jeszcze dopakować buty, nie wiem, gdzie je zmieszczę, ale widzimy się już chyba, jak będziemy jechać. Patrz, kogo my tu mamy.
O kurde.
Ano.
Siemano.
Witam serdecznie. Co jest, panowie? Witam, witam. O kurde. Patrzcie, widzowie, co się dzieje. Nagrywałem vloga, także możecie pozdrawiać. Jezus Maria, robimy sobie live'a z telefonu. 18 osób na live'ie.
Nie żeby coś.
Czaisz to 18 osób na naszym live'ie.
Nie żeby coś, ale siedzimy właśnie w galerii, znaczy co?
Możecie pozdrawiać, możecie pozdrawiać.
Galeria Wrocławia.
16 osób, pozdro, pozdro.
Galeria.
Robimy live'a i czekamy na największego lenia, czyli Pacia.
Wbijamy.
Siemano widzowie, ogólnie sytuacja jest taka, że czekamy sobie tutaj na deszczu. Nie mamy pomysłu, co robić, więc ja wpadłem na pomysł, że nagramy sobie vloga. Ale generalnie dzwoniłem, jeśli chodzi o apartamenty, i apartament będzie dostępny dopiero od godziny około 13. Dostanę wtedy informację na maila, że możemy przyjeżdżać, więc dopiero wtedy. Janek oczywiście napisał, że będzie o 16:45 dopiero, więc jak zawsze punktualnie.
Dzięki, Janek.
Nie no, śmiejemy się, ale generalnie dopiero około 13 będziemy mieli dostępny apartament, więc na razie sobie czekamy na Wrocławi, w tym oto miejscu z tymi przystojniakami. Robiliśmy live'a na YouTube i na Instagramie, bardzo fajnie się przyjął, także myślę, że dzisiaj jeszcze z apartamentu coś ogarniemy. No i może jakiegoś nocnego tripa, jak wypada na Pacia i ekipę całą. No i generalnie czekamy sobie, później zamówimy jakąś rybę. Jedziemy, nie? No i jak wreszcie przestanie padać, bo zobaczcie, jaka jest koszmarna pogoda. Jaka jest koszmarna ta pogoda. Koszmarna jest. Generalnie, moi drodzy, dostaliśmy info, że apartament będzie dopiero od 13, także zamówiliśmy sobie coś do jedzenia, bo obiad pewnie będziemy dopiero jedli, jak Pacia przyjedzie.
Ale fajny filmik oglądasz.
<laughs> Ja też.
Patrz, o tobie jest ten film generalnie.
Nie no, nie wierzę.
Ta, to jesteś ty. No i zamówiliśmy sobie do jedzenia Maćka i sobie siedzimy i jemy w oczekiwaniu na największego lenia na polskim YouTubie, czyli Jana Pateckiego.
Nie wiem.
Pozdro. Siemanko, siemanko widzowie, update, a mianowicie dostaliśmy informację, że nasz apartament jest już do odbioru, dlatego idziemy w stronę już rynku. Fajnie jakbyś dał mi coś powiedzieć na mojego vloga. Lecimy teraz na rynek, jesteśmy, moi drodzy, za Wrocławią, tam jest Wrocławia, a tu są arkady. Jedziemy teraz, idziemy w sumie, oni nie chcieli taksówki, chcieli zdrowy tryb życia uprawiać. Odłożymy bagaże, czekamy na Pateckiego, przy okazji sobie coś ponagrywamy. Widzowie, jesteśmy już w apartamencie. Jak przystało na prawdziwą ekipę, reakcja na apartament. Dobra, uwaga, patrzcie to przed wejściem. Dobra, wbijamy, wbijamy, patrz. Jo, patrzcie na to. O gościu. O gościu. Co? Zobacz na to.
O kurde. Co jest?
O gościu.
Musimy to drugie pomieszczenie jest.
Patrz na to, co? Ej, co tu jest? Patrz.
Ej, a co tu jest?
O, patrzcie jaka łazienka, ty. Co jest?
Zobaczmy tą łazienkę najpierw.
Patrz, gdzie to jest światło?
O kurde, ile pojemników.
<laughs>
Nie.
Patrz jaka łazienka, gościu. Co jest grane w ogóle? Siema. A tam co jest? Właśnie, sprawdź, tam jest sypialnia chyba. Ja tu śpię, ja rezerwuję. Łazienkę. Czy tu jest jacuzzi, chcesz mi powiedzieć?
Gdzie?
No tu.
Jacuzzi?
No, a co to jest?
Ej, możliwe.
<laughs> Co jest w jacuzzi? Ej, mocny apartament, serio, a tu co jest? To jest prysznic chyba, nie? O, stary!
Wszyscy się tutaj zmieścili.
Yo! Generalnie jestem mega pod wrażeniem, jeśli chodzi o apartament. Myślałem, że to będzie taki zwykły po prostu pokój, a to wygląda serio mega, mega dobrze. Zobaczcie, jaki mamy widok. Prawda? No nie jest zachwycający. Ty, ale zobaczcie, zobaczcie, jaki tu będzie kadr na tej kanapie. Będzie coś pięknego. My się teraz rozpakowujemy, patrzymy co i jak w tym apartamencie. I co? No, pierwsze wrażenie, moim zdaniem, stary, zobacz to. Zobacz, jakie to jest ładne. Moim zdaniem jest pokczamp.
Brałbym na ślepo.
Ty tu nie śpisz.
Brałbym na ślepo.
<laughs> Żartowałem, żartowałem. No, także moi drodzy, jakie wrażenia, Dominiku?
10 na 10.
Kozacinio, meine Damen. Kozacinio.
Bardzo dobrze. Moim zdaniem też jest pokczamp, także widzimy się po prostu jak przyjedzie leń chyba, nie? No a my lecimy nagrywać odcineczki do nas wszystkich. Eluwa. Co wy gadacie, panowie?
Miałem to jeszcze pilnować
No
<laughs> Idziemy na mszę.
tego. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Dobra, co tam się dzieje? A to jest centralnie, to jest stary, centralnie tam jest rynek, tam jest Feniks, a my jesteśmy tu. Ale pokczam, serio, zobaczcie to. Zobaczcie, jakie to jest masne. A my tutaj teraz będziemy nagrywać coś do pana Szynalka, Mateuszka. I tu jest kanapa ekipy. Nie no, serio, prezentuje się to...
A już się nagrywa?
No.
Gdzie on jest? Przepraszam bardzo. Proszę zasubskrybować kanał Szuszeku z dzwoneczkiem i łapką w górę. Dziękuję.
Dokładnie na tym komputerze proszę to zrobić, no.
Dziękuję. Myślę, że do suba z dzwonkiem.
Ujęcie do teledysku.
Generalnie to winda tak niestabilnie się dzieje.
Utknęliśmy.
No ale generalnie jedziemy teraz windą na miasto, żeby wykonać wszystkie wyzwania, coś ponagrywać. No i później po Paciorella, naszego mentora.
Tak było.
Tak było, tak jest i będzie. Także widzimy się już na mieście. A jest!
Kurde, nie udało się. Siemano, siema, siema.
Co jest grane?
Siemano. Więc dobra, my lecimy teraz do apartamentu i tam ogarniemy wszystko.
Dobra. Jedziemy na ryneczek.
Na ryneczek. Tak jest.
Masz to.
Siemano, co jest?
Elo, elo. Reakcja twoja na apartament.
Dobra. O Jezu. O, router mamy?
Jest, sprawdzone, no. A ja jestem ciekaw.
Ej. Ej, o
<laughs> Po jakie kanapy?
My mamy fortepian? O co chodzi?
Chłopie, kanapa ekipy tu jest.
Kanapeki bez sobie tu. Ej, mamy... Nie.
Wiadomo. Grane będzie.
I ten Nie, i ten fortepian działa.
Pianino, ale...
Dobra, wypal go. Dobra, chłopaki. To siema. Siemano.
Ale czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, ale kibel jest fajniejszy. Kibel?
O, toaletkę jak zobaczysz, chłopie. O, gościu malinowy.
Jest siadane na desce. Ale...
Pa, tu masz jacuzzi. Tak, tu, o, tu masz jacuzzi, ale pa tu.
Tamta strona.
Ło, kurde.
A tu jacuzzi.
Ty, ja sam tu
Jacuzzi, ale tutaj jest chyba odmontowany.
Czwórkę siedzi jeden.
To się wytnie.
No i będzie płacone.
Ale w nocy będzie coś smażone.
Kuchnia ekipy, a tu masz taką przyjemniacką toaletkę po prostu.
To.
Na stronie.
O, przyjemniacko toaletka.
Chodź jeszcze chmielarka zobacz.
Milleraka.
O kurde, sandbary są. O jacie.
No panowie.
Halo?
Spierdalamy.
No.
No od razu do vloga leci. Siema.
Siema.
Mój idol, Emilek?
Tak.
O.
Jesteśmy tu sobie, elegancko.
Pozdrawiam vloga.
Wpadliśmy, o.
O,
Nie, siadaj.
siadaj. Siadaj.
Siadaj.
Mam No.
Siąść? Nie, to ma...
Ej panowie, bo kto miał challenge ze śpiewaniem na rynku?
Nikt nie miał ze śpiewaniem. Mieliście mieć ode mnie, co nie?
Ja wiem, kto miał challenge.
Ja też wiem.
Generalnie widzowie jemy szybko i lecimy na spotkanie z widzami. Ej, przyszli, przyszli.
Hejka dziewczyny. Jasne, że tak.
Dobra.
O.
Chcecie być na filmie? Bo tutaj nagrywamy <laughs> generalnie.
Dziękuję.
Dzięki.
To jest.
Jejku, spokojnie.
Spokojnie.
Spoko.
Właśnie wyszło słowo.
No spokojnie.
Jaka kolejka, ty.
Hejka. W sumie nie wiedziałem, że takie ma Chowanego jeszcze miałem w planach zrobienie drugiego odcinka ze Starbucksem, który by polegał na tym, że idziemy do Starbucksa i mówimy i znajdujemy w sieci jakieś skomplikowane imię jakiegoś aktora tam, no po prostu jakieś skomplikowane imię i nazwisko i je mówimy. W moim przypadku Abuel czy coś. Idziemy teraz do apartamentu. Idziesz z nami?
No, idę.
Dobra, to idziemy.
No i super.
Wszyscy, chodźcie.
Patrz to.
O ja.
Co jest, wariacie?
O chłopie, wszyscy. Ej, Kamerach wszystko.
Co się dzieje?
Więc dawajcie.
Miał montowania.
No.
Trochę duży.
No. Zapraszamy, zapraszamy.
Elwira.
Ale jak jest tutaj?
Jo, co jest? Meetup.
I robimy, moi drodzy, teraz losowanie, kto będzie butelkę z widzami. Mam dziewczynę jeszcze, wiadomo. Nie no. I co? Teraz robimy sobie losowanko buteleczką, kto będzie prowadził live'ika. Więc to chodźcie tutaj wszyscy dookoła. No i nie no, ale i tak się będziemy potem zmieniać, myślę.
No jak?
Żeby było sprawiedliwie.
No i butelki.
Ona się raczej nie będzie kręcić, tak szczerze.
O nie, ryzyko.
Nie.
Prowadź.
Chyba, że nie.
Paulinka mi coś napisała. Ej, Janek, a jakbym przyjechała jutro rano do was do Wrocławia?
Nie.
To ja zostaję, nie?
O kurde. Ej, ale teraz cisza, cisza. Robimy takie coś, jest cisza i wszyscy, potem gdy ja się odwracam, to mówicie: proszę przyjedź Paulinka, coś takiego. Kochamy cię, coś takiego. Będę będzie kozacki. Jak chcesz, no Paulinka. Przyjeżdżaj! Jo, przyjeżdżaj! Kozak, totalny. Dobra, prowadź. Siemano, siemano, stream. Odpaliliśmy. Jesteśmy na nagrywkach.
Albo losową osobę dodaj jeszcze.
Dawajcie.
Ale to jest prawdziwy youtuber, on się chce chwalić chatą.
No. Właśnie, ej, trzeba się pochwalić chatą, chodź. Trzeba pokazać, że... Hejka widzowie.
Chyba musimy iść.
Shower, shower. Koło katedry. Będziemy koło katedry? Będziemy. Ej, Janek, tak?
A ktoś jeszcze jest? Na spotkaniu w apartamencie.
Mogę kogoś dołączyć. O, bogatym.
Dodaj.
Jakby kluskie śląskie Kongo.
O Jezu. Maja, jakie mam nagrywać?
Przyszedł właściciel kamery.
Ja, dobra.
Co powiesz do kamery swojej? Wiesz, ile masz materiału?
Odprowadzałem Sandoxa na dworzec.
I know. Patrz, co tu się dzieje w ogóle. TikToki.
Stary, ja live oglądałem, jak jechałem na hulajnodze.
Ja tu cały czas nagrywam praktycznie.
Boże.
AG.
Ale będzie materiał, stary.
O, chłopie.
Na vlogu? A tam jest vlog nagrywany. Ej, czat pozdrawia vloga chyba w tym momencie, co?
O, czat chyba pozdrawia, ewidentnie.
O, chyba.
Pozdrawiajcie ty.
Patrzcie, jest sobie live'ik u Pacia.
Czekajcie, bo...
Pozdro, pozdro, pozdro leci.
Ze mną. Ej, ja wchodzę do sąsiedniego.
Ja w ogóle komentuję zdjęcie prawie i zawsze je polubiasz.
Będzie? Chyba będzie, nie?
No chyba nie wiem.
Będzie czy nie?
Ale przystojnie.
Ty właśnie bateria to...
Gang, gang, gang.
Nie wiem, ile utrwa tak.
<laughs> Na dzisiaj chyba wystarczy.
Nie wiem, ile wytrwa.
Może pamiętacie poprzedni odcinek, w sensie nagrywałem taki odcinek wraz z Wandalem i Nesterem, gdzie przychodziliśmy do Starbucksa. Tu Instagram team.
Łapka w górę. <laughs> Dokładnie tak, dobra, uwaga.
Dokładnie.
Ej, nie!
Paciu IG Instagram, tak? Dobra, Google. Ej, no ale...
Pacio i G.
Ej, ale ja...
Vloga.
Tak, dwie stówki.
Dobra.
Mamy spodnie, nie wiem, ze stówkę. No i Yeezy, Yeezy, bro.
Dobra, to easy, pokaż, pokaż.
Yeezy. In high kiosk, bro. 2400, 2400, bro.
Dobra, tutaj od mamy oczywiście na urodziny.
Yellowing. How much is your outfit? Tutaj mamy bluzę. Bluza dwie stówki. Project X Paris, to jest takie ID. Ona już jest niedostępna. Mamy spodnie HM, nie wiem. Ze stówkę, ze stówkę. No i buciki. Easy, easy, bro, easy. Na high kiosku w DS 2400, but it's full reflective statics. Yo, yo, no i to tyle. A, iPhone, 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 3K, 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 ja.
Chcesz coś powiedzieć?
Tak.
Do Szuszka vloga?
No dobra, no to ja bym chciał tylko powiedzieć, że wiadomo, Instagram przez dwa y, no i to tyle w sumie. Fajny odcinek, pozdrawiam.
A teraz ty co chcesz powiedzieć?
Zmęczony jest.
Co powiesz?
Tak jest, daliśmy.
Ale...
To będzie na vlogu Szuszka, ale wbijajcie do mnie na kanał. On też tak mówi.
Ej, ten vlog, stary, ty non stop coś nagrywasz, nie? Ja później muszę to zmontować, jakby materiał będzie.
No to...
Kamerzysta, no wbijajcie.
Tutaj wbijajcie.
Wbijajcie, bo robi.
Cicie.